Fasolka szparagowa z airfryera lub piekarnika, do tego buła z mielonym i sadzonym jajem. Lista składników bardzo krótka. Buła, mielony, małosolny, gouda oraz pomidor. Do tego fasolka szparagowa i przyprawy. Fasolkę żółtą szparagową przyprawiam pastą czosnkową, oliwą z oliwek, 2-3 stołowe łyżki. Do tego sól morska. I możecie na przykład użyć mieszanki już gotowej, na przykład do ziemniaków pieczonych, ale ja nie idę na skróty i pokażę Wam moje ulubione przyprawy. Suszona cebula, papryka słodka i grubo zmielony czarny pieprz. Fasolkę dokładnie mieszam w przyprawach, przekładam ją do takiej formy z papiera do pieczenia i następnie do michy airfryera. Temperatura 190-180 stopni, czas operacyjny 8 minut, funkcja grill. Bułę przepoławiam na pół. Następnie na dół lecą dwa plasterki sera gouda. Kotlecik mielony również zostanie przepołowiony, następnie podgrzany, podsmażony na maśle klarowanym, a obok niego wbiję jajo sadzone. Po 4 minutach otwieram kieszeń airfryera i dobrze trzeba wstrząsnąć, aby się fasolka przemieszała. Sosik do buły, majonez, ketchup, musztarda, szybkie mieszu, mieszu. Dokładne proporcje w opisie filmu. Szybki instruktaż składania buły. Buła, ser gouda, sałata, mięsiwo, pomidor malinowy, sól, ogórek małosolny, na to leci jajo sadzone i dużo sosiwa. I zamykamy bułę. Zresztą, po co ja to mówię, wszystko widzicie. Fasolkę szparagową posypuję jeszcze szczyptą parmezanu.
Spróbujmy. Buła z mielonym wyśmienita. Małosolny ogórek, gouda. Rewelacja. Zarówno na ciepło i na zimno. Sosik burgerowy podbija to wszystko do potęgi trzeciej. Fasolka. Bardzo dobra. Delikatnie przebija się czosnek. Możecie go pominąć, ale ja lubię, więc <clears throat> nie przeszkadza mi to na pewno. Czy parmezan jest odpowiedni? Nie dla każdego też. Ale w tym przypadku do burgerka, jajka sadzonego, innych pyszności na pewno daje radę. Bardzo dobre. Polecam <clears throat> fasolkę żółtą, zieloną z airfryera czy tam z piekarnika. Dzięki za uwagę. Dajcie tego suba w końcu, bo 95% to są widzowie poza subskrypcji. Zostawcie łapę do góry. Napiszcie w komentarzu, co tam chcecie.